Dzień dobry, Magdalena Greinert, Radio R M F. Ja pozwolę sobie mieć dwa pytania. Pierwsze, co się dzieje z tym zaświadczeniem? Bo tutaj się pojawiają wątpliwości, czyli jeżeli przychodzi wyborca i ma to papierowe zaświadczenie, co się z nim dzieje? I drugie pytanie do pana przewodniczącego, jeżeli mogę. Po-, poprosiłabym szerzej o tych inc-, o tych przestępstwach. Pan przewodniczący wspomniał o trzech. Jakby pan mógł dosłownie o Poznanku powiedzieć.
Finał Ligi Mistrzów między Paris Saint-Germain a Interem.
Interem Mediolanu.
Paryż się już szykuje na ten mecz. Znaczy, chociaż mecz nie będzie w Paryżu, ale Paryż się szykuje, no bo jeśli wygrają, to na mieście, to na mieście będą zamieszki, wybijanie szyb w sklepach i palenie samochodów.
Paryż spłonie, tak?
Ale jak przegrają, to też.
No, czyli szykować się trzeba, tak czy inaczej. No.
Zobaczmy, zobaczmy, jak Paryż się szykuje na te niezwykłe okoliczności. Mm, nie pokażą nam teraz. Powiedzieli, że najpierw rozmowa, potem dopiero Paryż.
Race gaz łzawiących i armatki wodne na ulicach stolicy Francji. Doszło tam do starć kibiców świętujących zwycięstwo Paris Saint-Germain w finale piłkarskiej Ligi Mistrzów z policją. A zatrzymania rozpoczęły się jeszcze przed końcem meczu w rejonie stadionu P S G na polach, Mokot- na polach Elizejskich, przepraszam, myślami w Warszawie, na polach Elizejskich.
Rozebrani od pasa w górę mężczyźni i kobieta tańczyli z kurczakami w rękach. Spektakl wywołał niemałe oburzenie niemieckiej społeczności. dwadzieścia dwa tysiące osób podpisało petycję, domagając się przeprosin od arcybiskupa. Według wielu pokaz zranił uczucia religijne. Dodatkowo ludzie oczekują ponownego poświęcenia katedry, która została zbezczeszczona. Władze kościoła przekazały, że treść przedstawienia nie była im wcześniej znana.
Gdzie oni to tu wynaleźli na to Giro?
Ale teraz właśnie mamy kolarstwo romantyczne, taka droga jak za dawnych, dawnych lat, utwardzona, szutrowa, kamyczki leżą, nie ma asfaltu. On nie kurzy się jakoś tak bardzo, bo
No my... Myślę, że paru kolarzy by ci powiedziała, idź pan z tym romantyzmem. <laughs> Sam, sam sobie jedź romantycznie.
taki romantyk się znalazł.
<laughs> Tak, romantyk się znalazł, tak.
Jest, Tymeczku, jest oczywiście. Słuchajcie, my wam nie zabieramy czasu, nie wydłużamy kolejki, częstujcie się. Cieszę się bardzo, że jesteście z nami. A my, drodzy państwo, zabieramy was w, za, fu, się zakręciłam, no ale jak tu się nie zakręcać? Zabieramy was w podróż. Co dziś jeszcze w programie?
Nawet jeżeli te znaki zapytania krążą wokół głowy.
Robert, ile miałeś znaków zapytania, kiedy Wojtek zaprosił cię do współpracy?
Absolutnie zero. E, My się znamy już ponad dwadzieścia lat prawdopodobnie, albo coś koło tego.
Jesteśmy z Olsztyna razem. Tak.
Także y, każda okazja do tego, żeby razem robić muzykę, jest dla nas tak naprawdę przygodą, przeprawą, e, podróżą.
Ale trochę to jest inny Łozo niż takiego, jakiego poznałeś dwadzieścia lat temu. Taki refleksyjny właśnie, taki tutaj...
Ja już nie pamiętam, jak ja był dwadzieścia lat temu.
A, <laughs> o, mikrofon tutaj. Wszystko się dzieje na żywo, jak widzicie.
O.
To co od początku.
<laughs> Nie nagrało się jeszcze raz.
E,